Ksiądz proboszcz od niedawna na parafii w Pakosławiu, a tutaj już od razu od samego początku taka duża inwestycja, czyli remont wieży kościoła. Dlaczego on był już teraz potrzebny?
Był potrzebny chyba z 7 lat temu, kiedy, tak jak mi przekazano, z wieży zaczęły odpadać fragmenty elewacji. No i wtedy podjęto decyzję o przygotowaniu tego remontu. Zaczęła się zbiórka pieniędzy wśród parafian, przygotowanie projektu. No i gdy w połowie grudnia tutaj przyszedłem do tej parafii w Pakosławiu, to rusztowania przy wieży już stały do wysokości mniej więcej połowy. Również tutaj już zastałem Radę Ekonomiczną, panów, którzy jakoś byli wciągnięci w tą sprawę remontu. Kontynuuję pracę mojego poprzednika, księdza Macieja Kuczmy.
Jaki zakres prac obejmuje tutaj remont wieży? Co zostanie wykonane?
Zostanie odnowiona elewacja wieży. Są już zrobione witraże. Również będzie zamontowana instalacja odgromowa. Jeszcze przyjrzymy się, co będziemy mogli zrobić z tym krzyżem na samym wierzchołku wieży. Czy uda nam się go tam do góry <laughs> pomalować, jakoś zabezpieczyć, czy będzie to wymagało zdjęcia tego krzyża na dół.
Duża inwestycja to zapewne duże koszty. Ile ona kosztuje i skąd udało się pozyskać pieniądze?
Środki na remont wieży, w tej chwili to są ofiary zebrane wśród parafian, może w jakiejś części także jeszcze darczyńców spoza tutejszej parafii. Staramy się też o dofinansowanie z Funduszu Kościelnego, którym zarządza Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. W każdym bądź razie tutaj parafia własnymi siłami uzbierała kwotę około 700 tysięcy złotych. To stało się to w taki sposób, że właśnie 7 lat temu przyjęto tu w parafii system odkładania każdego dnia po jednej złotówce na ten remont kościoła. No i to wtedy w przeliczeniu na rok wychodziło około 300 zł od osoby. Parafia liczy około 1800 mieszkańców. No i dzięki takiej systematyczności wielu parafian taką pokaźną sumę udało się zebrać. Remont elewacji wieży wyniesie około 600 tysięcy. Także na ten rok mamy zabezpieczone środki. Tak, wieża, mamy nadzieję, że będzie ukończona gdzieś w połowie września. W lipcu tego roku zaczęły się też prace odwilgoceniowe i w takim stanie te odkryte ściany pozostaną przez około rok. Dzisiaj rano przyjechał do nas pierwszy transport dachówki. No i już lada moment będziemy rozpoczynali także remont dachu kościoła. Tutejszy kościół parafialny został oddany do użytku i poświęcony w 1899 roku. No, kilkadziesiąt lat temu malowanie wnętrza kościoła. Tym ostatnim malowaniem są zakryte takie oryginalne malowidła. Jeśli w przyszłości przyjdzie nam odnawiać też wnętrze kościoła, no to będzie jakiś powrót do tych oryginalnych malowideł.